Hola, muy buenas, cześć, witam Cię w kolejnym odcinku mojego podcastu Język Hiszpański przed wyjazdem na wakacje. Dzisiaj bardzo krótki odcinek Las estaciones del año, czyli pory roku. Cześć, mam na imię Paulina, pomagam innym komunikować się w języku hiszpańskim. Robię to sto procent online'owo i robię to po to, abyś to Ty mógł wyjechać na swoje wymarzone wakacje lub po prostu kiedyś przeprowadzić się do Hiszpanii. Stworzyłam swoją autorską metodę H O P, hiszpański obyczaje proces, według której uczę języka hiszpańskiego. Jeśli chcesz ze mną uczyć się języka hiszpańskiego, zapraszam Cię na moją stronę w w w kropka paulina piecyk kropka com. Tam są wszystkie informacje na temat tego, kiedy ruszają kursy, kiedy możesz się zapisać lub po prostu uczyć się ze mną jeden na jeden. Forma i wybór należy do Ciebie. Pamiętaj, do każdego językowego odcinka jest do pobrania karta pracy. Zerknij do opisu tego odcinka, tam znajduje się link, możesz pobrać kartę pracy i zobaczyć, jak te wszystkie wyrazy są napisane i rozwiązać też ćwiczenia. Zapraszam. ¿Preparado? ¿Preparada? Empezamos! Czy wiesz, jak powiedzieć wiosna, lato, jesień, zima? Czy wiesz, jak powiedzieć w lecie? I z czym jeszcze może kojarzyć nam się słówko pora, pora roku? <laughs> Zaraz wszystko Ci opowiem. Zaczniemy sobie od czterech podstawowych słówek, czyli wiosna, lato, jesień, zima. Powtarzaj razem ze mną. La primavera. La primavera. El verano. El verano. El otoño. El otoño. El invierno. El invierno. Nie wiem dlaczego, ale zawsze lato i zima jest najciężej zapamiętać moim uczniom. Wiosna jakoś tak przychodzi gładko, bo, bo jest chyba taka u nas woda do picia. Tylko uważaj, tam jest delikatne B, primavera. Natomiast jesień jakoś tak przypomina trochę może po angielsku, otoño. No i niestety lato i zima jakoś tak się nie układa, stąd też będziemy się uczyć, jak powiedzieć w lecie i jak powiedzieć w zimie. Jeśli słuchałeś poprzednich odcinków mojego podcastu, to wiesz już, jak powiedzieć poniedziałek w styczniu i zaraz będziesz wiedzieć, jak powiedzieć w zimie. W poniedziałek? Muy bien. El lunes. Tam występuje el, nie słowo en. Jak powiedzieć w styczniu? En enero. Tu już występuje en. Jak powiedzieć w zimie? Tutaj też występuje en, czyli będzie en invierno, czyli en invierno. A jak powiedzieć w lecie? En verano.
Pory roku to las estaciones del año. La estación w zasadzie to stacja, stacja roku. A do czego możemy jeszcze wykorzystać słówko la estación? Na przykład la estación de trenes, czyli stacja kolejowa. La estación de autobuses, czyli dworzec P K S. La estación de esquí, stacja narciarska. Słowo la estación ma sporo znaczeń, ale przy okazji stacji roku, czyli las estaciones del año, poznaliśmy sobie dworzec P K S, dworzec kolejowy i stację narciarską. No to co? Gotowy? Gotowa na sparring? Empezamos! W zimie. En invierno. En invierno. Wiosna. Primavera. Primavera. Lato. Verano. Verano. Stacja narciarska. La estación de esquí. La estación de esquí. Dworzec autobusowy. La estación de autobuses. La estación de autobuses. Dworzec kolejowy. La estación de trenes. La estación de trenes. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że udało Ci się razem ze mną powtarzać i wymyślać te słowa w języku hiszpańskim. Jeśli nie, przewiń ten podcast i ucz się ze mną od nowa. Es todo por hoy. Muchísimas gracias. Hasta luego.